O, i to jest fajny level. To jest fajny level.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Wi, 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 witam, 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 siema. Happy Wheelsy, tutaj Mateusz, sorry, muszę się ustawić, żeby mi wygodnie było. Już jest mi wygodnie, dlatego gramy w Happy Wheelsy i, i ktoś z was podsunął mi bardzo fajny pomysł, napisał do mnie: Mati, zagraj w zbanowane mapy. Ja sobie myślę, gościu, jak można grać w zbanowane mapy? A on do mnie mówi tak, wpisz banet w nazwie. A ja mówię, o ku-, genialne. No i tak, będziemy dzisiaj grać w zbanowane mapy, bo wiadomo, że to, to jakby było zbanowane, to byśmy nie zagrali, ale okej, mamy zbanowane levele. Banned level, banned stuns, banned characters, banned guns. O, ale się dzieje! I to wszystko? What the fuck? Czemu to jest takie stare? Mamy tylko piętnaście takich zbanowanych map. No nie za dużo. Okej. Oby było warto. Okej, ja rozumiem, dlaczego e, zbanowane są e, te, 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 te gry, dlaczego to się to nazywa. Should guns be banned from America? <laughs> Dobra, ja stąd wyjdę, nie chcę poruszać tych tematów. Banned, it's impossible. Okej, zerknijmy. Zerknijmy sobie na to. To jest jakiś trudny level, taki trudny, że aż zbanowali? No ale chyba nie dla mnie. Chyba że teraz nie mam gdzie dolecieć. Chwileczkę, chwilunia. Bo ja nie wiem za bardzo, co mam zrobić, bo myślę, że problemem tutaj największym jest niewiedza nasza. Okej, tak, tutaj chyba nie da się przelecieć dalej. Chyba że zrobimy to mega sprytnie. Chyba że zrobimy to, tak wiecie, sprytnie, że wskoczymy. Ajajaj! Ja sobie jechałem tak prosto i wskoczyłem, o, tak jak teraz i dobra. Na pełnej mocy. Nie? Nic nie ma? Zbanowane? Zbanowane, bo jest debilne, okej. Banned. Dobrze. Banned. Uh-huh. Okej, czyli wielka armata strzelająca ciałami w kolce. A, banned. W ogóle <laughs> jeszcze zanim zaczniemy, to mi się przypomniało swego czasu, jak, jakie miałem komentarze pod Happy Wheelsami, co mnie strasznie bawiły. Ktoś mi napisał: e, Mati, taki masz super komputer, jesteś takim youtuberem, a, a Happy Wheelsy to ci tylko w trzydziestu F P S-ach chodzą. Wiecie, co jest tym najśmieszniejszego? Że się po prostu nie da mieć więcej w Happy Wheelsach. No i to musi być trzydzieści, no. Jest takie zlokowane tutaj. To niby pokazuje na początku trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, ale to nie ma za bardzo różnicy. The games I got banned from and I hate. I got banned from a game people mostly know about. Roblox. Here's a story. I'm a werewolf. I was playing Welcome to the Town.
Oszczędzę wam tego. Oszczędzę wam tego, przyjadę jak najszybciej się da. Nie obchodzi mnie jego historia, dlaczego został zbanowany. Mam nadzieję, że tutaj nie ma napisanych jakichś dziwnych, strasznych rzeczy. Fuck, nie przemyślałem tego. Dobra, przejadę jeszcze raz przez to i przeczytam to faktycznie, bo jeżeli się okaże, że coś tutaj jest nie, niemiłego albo rasistowskiego, to niestety tego nie będzie. Dobra, yy, przeczytałem to i moi drodzy, jest jakieś pierdolenie o Chopinie takie przysłowiowe. Zostałem zbanowany, bo powiedziałem cześć albo coś. Weź człowieku. Banned family. Okej. You can't go back, never. Lands on that ramp, avoiding kill. Co? You will not. Jakiemu to jest? I will kill you. Okej. Prawie wyszło. Jezus Maria, córeczko. Spokojnie. Do... O. Okej. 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 Żyjemy, żyjemy. Najważniejszy członek rodziny żyje. Jeszcze. Już chyba. O! Może dzięki temu małemu rowerkowi dojadę. Nie. Nie dojechałem, jakby ktoś pytał. O, teraz jest lepiej, teraz jest znacznie lepiej. Uda nam się. Uda nam się na luzaku. Na luzaku zrobimy to sprytnie i powoli i nie będzie żadnych problemów. Epic jump. Cóż, no cóż. O Jezus Maria, jaki wybuch to był. Niespodziewany. No dlaczego mnie ta kusza zabija? Wiecie tak czasami, że siedzicie przy kompie i wam niewygodnie w plecy? Ja tak mam teraz, że mi troszkę niewygodnie jest. Oj, za szybko, kolego. O nie, odłączyłem się. Dobra, może to i lepiej, może to i lepiej. Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Salto zrób. Zajebiście. I teraz powoluteńku, powoluteńku. Epic jump. I sobie... No co do... O, okej, udało się. I co to jest? Nailed it. A, śmieszne, śmieszne. Śmieszne. Nailed it. Okej. Czy teraz wygrałem? Gdzie, gdzie, gdzie jest finał? Za waszym pozwoleniem skipnę mapę. Banned out of Happy Wheels. Eee, no. Wygląda jak Karen. Jak taka, wiecie, typowa Karen. Tylko czemu ma czarne oczy, a nie białe? Chyba że sobie takie kreski zrobił albo cienie. W każdym razie nic nie mogę zrobić. Banned glitch play. It's freaking awesome! Rate five no matter what save. Replace, place. Co? Crazy glitch. Okej, okej, aż mi oko zaswędziało. Gdzie jest crazy glitch? Okej. Spadła na mnie noga. Jakieś tutaj silniki latają. Gdzie jest crazy glitch? Nie wiem, ja spodziewałem się, nie wiem czego, szczerze, dobra. O Jezus, chyba umrę. Dobra, udało się powstrzymać. Yy, powiem tak, nie wiem, czego się spodziewałem, wpisując banned w... Jak to się nazywa? W Happy Wheelsy. W Happy Wheelsach. Jezu, nie umiem odmieniać słów. Aha, dobra, nic tutaj nie ma. Dobrze, zerknijmy na drugiej stronie. Czy ja naprawdę spodziewałem się jakichś fajnych mapek albo mapek, które faktycznie mogłyby być banowane przez to, że mają jakieś ultra, nie wiem, radykalne rzeczy wypisane. Możliwe, że niektóre mapki zostały zbanowane. Pewnie były jakieś zbanowane mapki w Happy Wheelsach, wiecie, za rasistowskie teksty czy za inne rzeczy. No ale jeszcze się z tym nie spotkałem. Shh, it's banned. Play the whole level. It's only short and get surprise at the end. Okej, rate five, rate five, rate five. Dobra, jedź, jedź panie Mikołaju, jedź, jedź. Haha, this level won't last, cause Jim will delete it, lol. Haha, if you say rate five stars, so Jim can suck on M N shit, it will get banned, lol, so rate five, cause if Jim sees it, he will be so pissed, hahaha. O co tu chodzi? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Ach. Dobra, tutaj mamy jakieś super gore P K M quiz. Dobra, więc zerknijmy sobie na ten quiz. Who caused over trzysta seizures in China? Ja słyszałem, że to jest Porygon, szczerze, więc... Tylko jak się tam dostać? Okej, może dziadem. Porygon? Ale wygląda na to, że Porygon nie. Bo tam są ostrza, więc... Serio Pikachu? O, ciekawe. A, bo P K M to Pokémon, okej. What came first? Gun episode, Racist Jinx. Ale ja nie rozumiem. O co chodzi? <laughs> Coś o Pokemony, nie wiem. Serio Pikachu sprawił, że aż trzysta ataków było jakiś? Banned level kolejny. A czemu? To jest zwykłe falowanie. Falowane mapki są spoko. Wyglądają ładnie. Fajnie to się łączy w jedną całość, jakbym był surferem prawdziwym. Wow, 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 wow. Dobrze, dobrze. Ej, nie, to jest naprawdę oddly satisfying. Tylko czemu to ma być zbanowane? The Real Superheroes. Okej, nawet na kolanku do nich podjechałem. Po co oni to nazywają banned w takim razie? Zostały nam cztery levele. Stunts, Charakter, Forever i dwa razy banned. Niektóre mapki są starsze niż wy. Na pewno się zjawi na kanale ktoś, kto się urodził w dwa tysiące jedenastym. Co? To jest możliwe. No i to jest możliwe, dobra. To są stunty. Stunty, wiadomo, robi się starym. Jeżeli wezmę sobie Indiana Jonesa, okej, nie, to nie pomogło. A jak wezmę Świętego Mikołaja? Też nie. On też nie. On też nie. On też nie. Mamuś... O, mamuśka? Nie. Mamuśka też nie. Okej, czyli to jest bardzo zabawny level, wiecie. Odpalacie i macie wszędzie siekiery. Nikim się nie da tego przejść. Sprawdziłem na wszystkich. Charakter z banned, okej. To są zablokowane e, znaki, których nie można użyć w Happy Wheelsach, ale jemu się udało? Boże. <laughs> To jest najgorsze, co w życiu widziałem. Ja Jezus, Jezu. Mati, nagraj banned mapki w Happy Wheelsach, będzie fajnie. Tak mówili. Będzie śmiesznie, mówili. A wyszło cholera jak zawsze. Banned, you are banned. Uhu. Why we don't kiss your fucking boobs? Saying a bad word. You said. Free sexy boobs. Next nine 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 hours. You are banned forever. Jail. I am very sorry to announce that this level had to be removed from Happy Wheels because of numerous complaints, and I assure will be deleted very shortly. An automated message. Sincerely, Jim Bonacci. A wyobraźcie sobie, że Jim Bonacci pisze takiego tutaj komentarz <laughs> z błędami. No ale tak jest, tak jest. Dobra, akurat ten level mógłby zostać zbanowany. O! O, i to jest fajny level! To jest fajny level! No i nie dało się tak na początku. Sorry, this game has been banned from Happy Wheels from inappropriate screens of violence. Okej. Jakieś słowo zbanowane, okej, okej. Co my tutaj jeszcze mamy? Jakby użytkownik jakiś, to są niki użytkowników? Pobanowane wyrazy. To nawet nie wiem, co jest napisane, więc kurczę lipa było, jakby faktycznie tutaj były jakieś złe rzeczy. Rate five if you think bans are fucking... Okej, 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 rozumiem. Rozumiem. I to, moi drodzy, był ostatni zbanowany level. Jak dobrze, jak dobrze. Yy, mam nadzieję, że następne pomysły, jakie mi podsuniecie, będą odrobinkę lepsze, bo te zbanowane levele to były takie właśnie, takie. Ten dźwięk wydałem z siebie z powodu zbanowanych leveli. Ja uciekam. Wy też uciekajcie. Grzeczni bądźcie. Słuchajcie rodziców. I następnego.